Siemandero! Dzisiaj idziemy sobie na terenik. Jestem sama, bez Oli. I tak, dzisiaj nie będzie treningu, jakoś dzisiaj odmiennie i będzie u mnie teren tym razem. A że ja mam obok y, rzeczkę swoją, Boże, rzeczkę, co ja gadam? Łąkę tutaj, widać tak, o, tu. To ja zawsze sobie chodzę tutaj na bardzo mini tereny, ale są jeszcze takie garaże, gdzie ja tam też chodzę. I no. Hmm. No, dzisiaj jest jesienny, jesienny teren, pierwszy jesienny teren. Będą, no dużo będzie jesiennych terenów, będzie jeszcze zimowy, no też dużo zimowych, później będzie no wiosenny i letni. I jeszcze treningi będą. Tam jestem w cieniu ja, na Gunshocie. I no, ja sobie tutaj idę i, i sobie zaraz na tej prostej co tu będzie. Tutaj się skręca i tu się idzie i to jest taka prosta, to sobie zakosujemy. Później właśnie pójdziemy znowu tą drogą i pójdziemy mm, tam prosto i z powrotem sobie zagalopujemy, bo to też prosta. Ostatnio to się Gunshot potknął przez takiego badyla. O, widziałam go. To jest fajna droga do galopowania też, ale ona jest dla Gunshota zbyt krótka. Wow, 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 ale tu miałem się wrócić. Albo nie wiem. Pójdziemy tu. I tu sobie zagalopujemy. I pójdziemy tam. Tam sobie zagalopujemy. Ej! No. O Jezu, wariat! Brrr. No wariat, nie? Ja chciałam pójść tam jeszcze dalej, a, a on oczywiście wszystko zepsuł i musiał mi skręcić. Ale to nic, bo tam widzę, tam prosto naprzeciwko mnie. Yy, o Jezu. Naprzeciwko mnie. Yy, mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać. O Jezusiu. Tutaj właśnie, o, wchodzimy. Mm, to jest tak fajnie.
Tu ktoś ma sobie działkę, a to jest takie drzewko. Gdzie ja kiedyś, jak byłam mała, to miałam tu bazę i dzieciaki tu przychodziły i były konflikty, jakieś y, współ... Pfu, <laughs> współprace. O, i patrzcie, i tu też robiliśmy padok. I to jest pozostałość po padoku. Przecudowny był ten padok, wielgaśny, fajny. Ale oczywiście co? Oczywiście pan nam popsuł, no bo nie podobało mi się to. A jakby to jest miejscowy. Miejscowy, miejscowa łąka. Trzeba się zapytać czegoś tam, żeby tu na przykład wybudować dom, ale oczywiście pan ten postanowił, to tu się buduje. Ten, co Gunshot pokazuje uchem, to tu się buduje. Postanowił sobie zakupić całą łąkę. I nawet y, myślał, że ta cała łąka to też nawet to drzewo, a to drzewo nie. Jakby no. Fajnie wszystko, ładnie. Poczekajcie, bo sobie włosy muszę poprawić. W ogóle sobie zrobię kilka, więc poczekajcie. Dobra. Żyję. Tylko żeby tu, o, tu była ta dziura, to właśnie się modliłam, żeby ten... Dobra, widzę tu, taka jest prosta, fajna. Tylko nie tędy, bo akurat tu nie. Tylko z powrotem. Mam jakie ptaszki! Tam u góry. Tutaj. Co to było? Jakby coś stukło. Dobra, Gunshot to ostatnio... Znaczy ostatnio, Boże, dawno nie był. To jestem ja. O, już tu zniknęłam. Ja sobie tu zawsze galpuję. Tutaj najczęściej. Zaraz, y, w, później wrócimy kłusem. Y, podejdziemy pod górkę. Tu chyba znowu zagalopujemy i no, zobaczycie w sumie plan.
To ever wanna be alone if you're not there. Don't
Wow, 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 wow. Zobaczcie, gdzie mi weszło, to miał już skręcać, nie? Dobra, wracamy się kłusem.
If you're not there.
No tak szybko! No. Wow. On już wie, gdzie ma iść, nie? Taki sprytny jest. Dobra.
To ever wanna be, to ever wanna
O, prrr, bo tu beton. Dobra. Idziemy do stępa. W ogóle ostatnio byłam y, z Alą. Mam nadzieję, że ją pamiętacie w ogóle, bo dawno y, nie była na Oli kanale. I y, z Alą byłam na terenie. To dosłownie śnieżynka i wchodziła w te chaszcze wszystkie. Ona cała się pokoliła. No. Więc no, pozdrawiam. Dobra, tu jeszcze sobie zagalopuję, bo no chcę. Chcę po prostu. Ło. Ale podniósł głowę wysoko, aż bym dostała w mordę. Sorry, że tak się wyrażam. Wyrażam. Dobra. Dobra. Chcę jeszcze taki szybki galop. O, idealny, idealny odcinek, bo sprawdzałam, czy jest tam coś na końcu, więc idziemy tam. I będzie przepiękny galopik. No. Dobra. Patrzcie, jak w ogóle wszystko strzela. To taki A S M R. I ja może od końca. Nie, bo jak on się rozpędzi, to w ogóle nie wyhamuje na tej ulicy. Dobra. No chodź, zakręcaj już, zakręcaj. W ogóle to są dynie. Mi się wywaliła. Dosłownie wywaliła. Ło. No nie. Do buta mi coś wlazło. On musi. Musi, musi, musi. On nie może chodzić po ścieżce, nie? Znaczy, tu ścieżki nie widać, ale jakby ona jest. Bo ja ją tak wydrążyłam. Tylko że nie jest to taka ścieżka z piasku. Tylko to jest taka... Ej, gdzie mi tu? Ty miałeś iść na plac. No. Idziemy sobie na plac. I w ogóle jakiś beton jest. Dobra, widzimy się na placu. Dobra, ja już jestem na placu. I tak. Um, dzisiaj tę dróżkę tu. Um, tą taką tutaj, w której ja teraz idę. Ona została zrobiona przeze mnie.
Ja w ogóle nie wiedziałam, że tak się da. Po, po prostu po kilku tygodniach ona już była. I no, więc uważajcie, jak skaczecie na przykład na podwórkach, przestawiajcie przeszkody w różne, jak się da miejsca, bo ja cały czas miałam w tych samych miejscach, cały czas robiłam ym, kółka, robiłam cały czas w tym samym i no. Dobra, ja mam pomysł, ogólnie się przegalopować tutaj na tej prostej, gdzie Gunshot zawsze galopuje. To jest tak, Gunshot tu galopuje w tą stronę, jak właśnie teraz ma e, uszy postawione. I, a Karol galopuje w tą stronę, gdzie jakby, o, czekaj, wam pokażę. Gunshot, Karo. I oni tak galopują, nie? Jakby nie mogli sobie jednego miejsca wybrać, nie? Tylko ten, ten tutaj, nie? Ten tu. A Oli konie czasami y, wolą galopować tu na przykład, a niektóre y, wolą na lonżowniku, więc tak. Dobra, ja, ja sobie kółko zrobię. Na luźnej, właśnie, bo nie mówiłam wam, że chcę na luźnej, więc tak. Uuu, wysiedziało, wysiedziało, wysiedziało. Ej, dobra, to by w sumie było na tyle, bo on mnie ponosi. Więc dobra, więc bye!